Cześć!
Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj robimy sałatkę owocową.
Tak, dzisiaj robimy owocową sałatkę. Przepis jest totalnie Łukasza i ja dzisiaj jestem pomocnikiem. To jest szef, Masterchef Junior. Ja jestem dzisiaj na zmywaku i od tej brudnej roboty. Co, szefie, robimy dzisiaj?
Banana proszę.
Banana mam zrobić. Okej.
A jakie mamy tu owoce?
Może opowiedz właśnie widzom.
Kiwi, banana, jabłko, pomarańcza, gruszka.
No pomału. Co następuje? Co jeszcze mam zrobić, szefuniu?
Dobra, i teraz
Poobierać to.
Poobierać? A może gruszkę ci obrać?
Tak. Tak.
Gruszkę ze skórą? Czy nie?
Bez skóry.
Bez skóry. Się robi, szefuniu. Na ile osób taka sałatka będzie?
Nie wiem. Na 5 osób.
Na 5 osób. O, to taka delikatna chyba będzie dla... Jak zamierzasz to pokroić? <clears throat> Przepraszam. Jak zamierzasz pokroić gruszkę? Na pół chyba, co?
Tak, na pół.
I co dalej?
Na takie plasterki.
Na plasterki. Czyli w kostkę taką, tak? Tak jak banan mam to robić.
Tak.
Bo to... <clears throat> Przepraszam bardzo. Czym będziemy to jedli, tą gruszkę i w ogóle tą sałatkę? Musisz opowiadać.
Można widelcem lub łyżką.
Łyżką też?
Tak.
Taką małą. A widelcem takim małym chyba, co?
Tak, tak. No.
Czy taki miks takich owoców możemy do czego jeszcze dodać? To do lodów możemy wrzucić, do pucharka?
Tak.
Myślisz, że to będzie się wyśmienicie komponowało, co?
Tak.
Czy takie, o! Taka sałatka, proszę, proszę. Ja tylko nadmienię, ja nie jestem dzisiaj oczywiście tutaj ani bohaterem, ani tutaj twórcą tej sałatki, ale nadmienię tylko, że Łukasz takie sałatki to sam często robi. Latem to już w ogóle jest u nas w domu standard. A teraz chyba go trema lekko zjadła, co? Przed kamerą. Czy nie?
Tak.
ja muszę też nadmienić, że Łukasz lubi robić takie sałatki, jak są sezonowe.
To...
Takie sezonowe mamy owoce.
Tak, to prawda. O, taką gruszkę jeszcze można obryźć. Ten, kto jest dzisiaj na zmywaku na brudnej robocie, może sobie dojeść. <laughs> Na boku.
Szefie?
Teraz musimy je trochę wymieszać.
Wymieszać trochę. Coś jeszcze, szefie, robimy?
Kiwi można, tak.
Kiwi? Kiwi mamy, widzę. Mam pytanie do ciebie, szefie. Było to w ogóle myte?
Było.
Ach, całe szczęście, bo już... Kiwi mamy w miarę mięciutkie. I czasem od czasu do czasu też mi się taka rola trafi jak dzisiaj. To mi się bardzo podoba. Nie mam tego stresu, że coś zrobię źle. Ile tych kiwi chcesz, synku? 2, 3?
To trzeba pokroić.
A!
Pokroić.
Szef kuchni każe kroić, to się kroi. I komu byś polecił taką sałatkę?
Każdemu.
Każdemu. A kto ogląda?
Kto oczywiście ogląda.
Mhm. Długo robi się taką sałatkę?
5 minut lub 6.
5 minut. To... Aha, lub 6. A powiedz mi jeszcze, dzieci to powinny jeść takie sałatki, czy nie?
Tak.
Czemu?
Są zdrowe.
To zdrowo. Mhm. A dorośli?
Tak.
Też. No pewnie lepiej zjeść taką sałatkę niż łykać witaminy, co?
Tak.
Proszę bardzo. Jeszcze jednego.
Jabłko teraz.
Jabłko chcesz?
Tak.
Proszę bardzo. Jabłko ze skóry czy bez skóry, synu?
Bez skóry.
Proszę bardzo, bez skóry. Ja jestem dzisiaj zaskoczony, że ty w ogóle chciałeś robić tą sałatkę. Myślałem, że nie będziesz chciał zrobić, ale super. Bardzo chętnie zjem taką. Nieodpowiedni nóż mam do tego, to prawda. Myślałem, że mniej wyjdzie tego jedzonka, ale tu widzę, że robi się spora micha z tego, co?
Tego dużo wychodzi, tak.
Dużo wychodzi.
No i dlatego mówię, że 5 osób, jak najbardziej.
No właśnie widzisz. Zawsze nam robi, jak przynosi już gotowe, ale nigdy żeśmy z nim tak naprawdę nie robili tej sałatki, co? Zawsze zrobił sobie tam sam. Sobie. Nam tak naprawdę.
Nam.
Ale gdzieś tam w kuchni po kryjomu byliśmy zajęci. Proszę tutaj. Powiem Ci, Łukasz, że tu strasznie dużo krojenia jest.
Przy takiej sałatce.
Bo jak jest dużo owoców, to trzeba dużo kroić.
Mhm. Chcesz coś ode mnie jeszcze? Mam ci pomóc?
Pomarańcza.
O, mandarynka to jest.
A to mandarynka.
Nie sądziłem, że tak dużo krojenia jest. Jednak wiesz co, jak się robi mięso, to raz, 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 raz i... A tutaj trzeba skrobać, obierać, myć. Tutaj dużo tego jest czynności. Jak to wychodzi?
Teraz trochę zamieszam.
Najgorszej roboty ja dzisiaj zagnałeś, widzę. Co?
Właśnie do najlepszej.
Najlepszej?
Tak. <clears throat>
Tak, trochę tutaj ta mandarynka rozjaśni nam, co? Tą sałatkę, czy nie?
Rozjaśnić.
Poza tym, że winogrono masz już to ciemniejsze jest, to już koloru nabiera. A Łukasz lubi bardzo kolorowe.
W szkole też chyba robiliście kiedyś takie, nie? Sałatki.
Tak, robiliśmy.
W którejś tam klasie trzeciej chyba, tak?
Tak. <clears throat>
Chyba była piątka, co? Czy szóstka była?
Szóstka.
Szóstka wtedy była?
Tak.
No właśnie, to widzę, że już po składnikach, jakie żeś tutaj przygotował, to szóstka musiała być.
To już prawie koniec.
No już prawie koniec. Prysnęło ci w oko.
By się jeszcze przydało jedno jabłko. Do tego.
Jeszcze jednako?
Tak.
No mamy, nie wiem, czy nie za dużo będzie, syna. Ale jak chcesz.
Albo że stan kiwi jeszcze jest zielone, to będzie...
Ja bym wolał kiwi, bo kiwi mamy bardzo dużo kiwi. Mamusia kupiła i... Czy to ty byłeś mamo na zakupach?
Ja byłem.
Ty byłeś. Przepraszam, zapytam tak, czy to... Te owoce to sobie chyba pod siebie, pod tą sałatkę wybierałeś, to... Co?
Nie.
Nie? To dzisiaj mamy tak naprawdę chyba dwóch bohaterów. Tej sałatki. W tym vlogu, przepraszam, nie w sałatce.
W sałatce to jest kilka bohaterów.
Kilku bohaterów, a w vlogu jest dwóch. Wiesz kto, Łukasz?
Nie.
No, sałatka jest pierwszym bohaterem, a drugim bohaterem jest kto?
Ja.
No <laughs> tak, ty jesteś głównym bohaterem dzisiaj. To prawda. Oj, wygląda, powiem ci, Aż mi ślinka leci na taką sałatkę.
Może trochę więcej pomarańczy.
Jeszcze jedno?
Tak.
No dobra, to obiorę. No jak Łukasz? Już końcówka.
Końcówka.
Pychota. A to winogrono jest bezpestkowe, to zielone?
Bez.
Oj tak. Gruszka bardzo dobra. Słodka. Nieraz o tej porze roku to się taką...
Teraz trzeba wszystko zamieszać.
No, wygląda znakomicie.
Oj.
No dobra. No i co, Łukasz?
No to trzeba spróbować.
No spróbuj, masterchefie. O!
Oj.
<laughs>
Aby się nie zmarnowało. Zobaczcie, jak to już jest. I już coś spadło, to już.
Tak. Nasze psy też lubią owoce. No i co? Co, Łukasz? Dobre.
Bardzo.
Bardzo dobre.
Tak.
Cóż, moi drodzy, my będziemy się żegnali. Łukasz, jak widzieliście, zrobił przepyszną sałatkę. A teraz bierzemy się za konsumowanie. Prosto, szybko i nawet dziecko potrafi to zrobić samemu. Zachęcamy wszystkich, róbcie od tych najmniejszych do tych najstarszych. Tutaj są witaminy, źródło witamin, bogactwo. Tak?
Tak.
Żegnamy się.
Tak.
Dziękujemy, że oglądałeś nasz kanał. Zapraszamy do subskrypcji i dajcie lajka, łapkę w górę. Cześć!
Cześć.